Dzień dobry, dzień dobry. Witam w środę 10 grudnia i zobaczymy, jakie energie mogą do nas dzisiaj przyjść. Mogą, ale nie muszą. Zobaczmy, coś się kończy w sposób naturalny, więc jeżeli na przykład kończy się Tobie umowa albo jakiś związek już po prostu Tobie nie odpowiada, to jest czas, że do końca tego tygodnia tu się zakończy i nie ma się co martwić, dlatego że idzie do Ciebie jakieś nowe spełnienie i to dotyczy nie tylko tych spraw takich uczuciowych typowo. I też nie chodzi o to absolutnie, żeby wchodzić z relacji w relację, bo to czasami jest, tak ludzie robią, a to jest bardzo, bardzo szkodliwe. Natomiast tutaj jest pokazany nowy potencjał, że idzie coś nowego, co będzie Ciebie cieszyło, co w związku z tym, że stare, które już być może jest dla Ciebie niewygodne, takie, które Tobie spędza sen z powiek i już mówisz, mam tego zwyczajnie dosyć, to to już zmierza ku naturalnemu końcowi, transformuje się. To mogą być jakieś Twoje przekonania, to mogą być jakieś sprawy, którymi się jakiś czas zajmujesz. To nie musi być nic takiego, co jest związane konkretnie z relacjami uczuciowymi, ale to zamknięcie tego rozdziału jest potrzebne, żeby weszła nowa, pozytywna energia do Twojego życia, której ja Tobie z całego serca życzę.